Wolność w zasadzie jest niepodzielna. To jest ta sama wolność, o którą zabiegał i marszałek Piłsudski, właśnie jego legioniści. To jest ta sama wolność, którą udało się nam odzyskać w 18 roku. To jest ta sama wolność, którą udało się nam odzyskać 25 lat temu, w 89 roku. To jest ta sama nasza wolność. Dlatego bardzo się cieszę, że te rocznice się nakładają trochę na siebie i 25-lecie wolności odzyskanej przez nasze pokolenie, jak i początku trudnej, żmudnej drogi ku wolności, która miała miejsce 100 lat temu, między innymi od wyruszenia pierwszej kompanii kadrowej z Oleandry w Krakowie. Jednocześnie to stulecie czynu legionowego i wyruszenie pierwszej kompanii kadrowej nakłada się na wydarzenie, które niewątpliwie w całej Europie będzie ważne. Powiedziałbym, ważniejsze niż w Polsce, bo będzie to rocznica, setna rocznica wybuchu I wojny światowej. To nie była nasza wojna, ale była to wojna całej Europy, także Stanów Zjednoczonych. Była to jednak wojna niesłychanie brzemienna w skutki, jeśli chodzi o nas, o Polaków, o Polskę, o naszą wolność. Myślę, że będzie okazja, żeby pokazać o tym to, jak wielka była, jak ogromne były straty Polski w czasie I wojny światowej w wymiarze materialnym. Straszliwe zupełnie spustoszenia, zniszczenia przez te fronty przechodzące przez Polskę w jedną i w drugą stronę, ale również pokazać ten niesłychany zupełnie poziom dramatu narodowego, jakim było uczestniczenie Polaków w walce bratobójczej w mundurach obcych armii. Ale myślę, że my możemy jednocześnie wydobyć z całej historii I wojny światowej na naszych ziemiach to wszystko, co było po prostu, co sprzyjało, co budowało szansę na odzyskanie wolności i niepodległości, co ją przyniosło. Tu też zresztą jest pewna analogia, bo zawsze analogia z tym 25-leciem, bo przecież i ta wolność, którą uzyskaliśmy, też była umiejętnym sposobem wykorzystania pewnej koniunktury w wymiarze światowym, w którą to koniunkturę wpisała się polskie działania, polska determinacja, polskie marzenia od pokoleń o wolności, o niepodległości. I myślę, że tym takim najpiękniejszym wyrazem polskich marzeń i o polskim czynie zbrojnym, i o tworzeniu polskiego państwa, tworzeniu polskiej armii, tworzeniu walki o granice, to będzie zawsze proste skojarzenie z tą grupą Romantyków, trochę szaleńców, a trochę po prostu ludzi wielkiego serca, którzy wyruszyli z Oleandrów w Krakowie, aby nieść sztandar polskiej wolności w zmienionej rzeczywistości przez przebieg I wojny światowej i rewolucji do szczęśliwego końca. Chciałem więc serdecznie podziękować za inicjatywę właśnie krakowską. Serdecznie dziękuję księdzu kardynałowi. Dziękuję najserdeczniej panu wojewodzie, marszałkowi Sowie. Serdecznie dziękuję panu prezydentowi Majchrowskiemu za to, że jesteśmy tutaj razem. Jestem pewien, że wspólnym wysiłkiem tylu instytucji, które tutaj się zgromadziły i tylu ludzi też gorącego serca w tych sprawach, że zdołamy zapewnić, że obchody stulecia Czynu Legionowego doprowadzimy do szczęśliwego końca. Co rozumiem przez szczęśliwy koniec? Rozumiem przypomnienie nam samym, Polakom, przypomnienie tych niezwykłych chwil i tych niezwykłych wydarzeń. Jest takie przekonanie, że jak coś było dawno temu, to już, tak powiem, Polacy niekoniecznie chcą o tym pamiętać, mało się tym interesują. Ale mamy świeże doświadczenie z minionego roku, dla mnie niesłychanie pozytywne. Obchody 150. rocznicy Powstania Styczniowego udały się znakomicie. Zarówno na poziomie ogólnonarodowym, jak i międzynarodowym, bo były i z Ukraińcami, i z Litwinami, z Łotyszami. Nie udało się nam z Białorusinami, trochę robiliśmy za Białorusinów tutaj gdzieś tam przy granicy coś, ale co najważniejsze, udało się te obchody Powstania Styczniowego dobrze przeżyć na poziomie lokalnym. W świadomości Polaków są dwa wielkie wydarzenia żyjące do tej pory w znacznej mierze w wymiarze lokalnym. To jest wrzesień 1939 roku i czas w ogóle II wojny światowej i powstanie styczniowe. Dlatego, że coś tam się działo ważnego dla danego miasteczka, dla danej gminy, dla danego regionu, że są jacyś lokalni bohaterowie, że są lokalne groby, pomniki i tak dalej. Ja myślę, że wspólnym wysiłkiem powinniśmy zadbać, żeby znowu na poziomie tym jakby na tych trzech poziomach, międzynarodowym, czemu będzie sprzyjała rocznica I wojny światowej, ogólnonarodowym, czemu powinno sprzyjać także szczególne wykorzystanie pięknej tradycji marszu pierwszej kadrowej. I na trzecim poziomie lokalnym możemy to według mnie umocnić pamięć o tym z korzyścią dla mądrej, spokojnej, ale i takiej pełnej dumy refleksji nad polską wolnością, która była tą samą wolnością, o której marzyli legioniści, o której marzyło nasze pokolenie i oba te pokolenia te swoje marzenia zrealizowały.